W uniwersum Marvela relacja między Ghost Riderem a Blade'em opiera się na głębokim wzajemnym szacunku, wynikającym z ich wspólnych doświadczeń w walce z siłami nadprzyrodzonymi. Obaj bohaterowie, choć różni w pochodzeniu i metodach działania, wielokrotnie łączyli siły w obliczu zagrożeń, które przekraczały granice ludzkiego pojmowania. Ghost Rider był nazywany również duchem zemsty i to właśnie on, po zawarciu paktu z demonem Mephisto, stał się narzędziem sprawiedliwości w świecie pełnym grzechu i zła. Jego misja polega na karaniu winnych, niezależnie od ich natury czy pochodzenia. Blade z kolei jest półwampirem, który po tragicznym wydarzeniu z dzieciństwa poświęcił swoje życie polowaniu na wampiry i inne istoty ciemności. Jego determinacja i niezłomność uczyniły go jednym z najbardziej skutecznych łowców potworów w uniwersum Marvela. Blade działał nie tylko w pojedynkę, ale także jako członek różnych grup, walcząc o bezpieczeństwo świata, który nie zawsze potrafił docenić jego poświęcenie. Ich drogi skrzyżowały się wielokrotnie, zwłaszcza w ramach grupy Midnight Sons, do której obaj należeli. Ta organizacja zrzeszała bohaterów specjalizujących się w walce z nadprzyrodzonymi zagrożeniami, takimi jak demony, wampiry czy czarnoksiężnicy. Wspólne misje i starcia z potężnymi przeciwnikami zacieśniły więź między Ghost Riderem a Blade'em, opartą na wzajemnym zrozumieniu i szacunku dla swoich umiejętności oraz poświęcenia. Czasami jednak ich podejście do walki różniło się, co prowadziło do sporów. Pomimo tych konfliktów, obaj zawsze potrafili znaleźć wspólny cel, który ich łączył. Ghost Rider szanował Blade'a za jego nieustępliwość i gotowość do poświęceń w imię wyższych celów. Mimo że Blade nie posiadał nadprzyrodzonych mocy na poziomie Ghost Ridera, jego determinacja i umiejętności czyniły go równorzędnym partnerem w walce z siłami ciemności. Z kolei Blade doceniał Ghost Ridera za jego bezkompromisowe podejście do wymierzania sprawiedliwości i gotowość do stawienia czoła nawet najpotężniejszym demonom. Dzięki temu obaj bohaterowie stanowili doskonałą równowagę między żądzami zemsty a moralnym obowiązkiem walki o dobro. Ich relacja była również oparta na wzajemnym zrozumieniu ciężaru, jaki niesie ze sobą ich misja. Obaj bohaterowie byli świadomi, że ich działania często prowadzą do samotności i niezrozumienia ze strony społeczeństwa. To poczucie izolacji zbliżało ich do siebie, tworząc więź opartą na wspólnych doświadczeniach i celach. Blade jako outsider w świecie ludzi i wampirów dostrzegał w Ghost Riderze sojusznika, który podobnie jak on nie mógł zaznać spokoju w zwyczajnym życiu. Współpraca Ghost Ridera i Blade'a była nie tylko efektywna, ale również inspirująca dla innych bohaterów. Ich determinacja i gotowość do poświęceń w walce z nadprzyrodzonymi zagrożeniami stanowiły przykład dla innych członków Midnight Sons oraz dla całego uniwersum Marvela. Dzięki ich poświęceniu i gotowości do walki z siłami ciemności, wielu bohaterów odnajdywało w sobie siłę do konfrontacji z własnymi demonami. Podsumowując, szacunek Ghost Ridera dla Blade'a wynikał z głębokiego zrozumienia ich wspólnej misji, wzajemnego uznania dla swoich umiejętności oraz doświadczeń, które uczyniły ich niezastąpionymi w walce z siłami ciemności. Ich relacja stanowi przykład, że nawet najbardziej różniący się bohaterowie mogą znaleźć wspólny język i zjednoczyć siły w imię wyższych celów.
To właśnie umiejętność przezwyciężania różnic i wspólnego stawiania czoła zagrożeniom sprawiła, że ich współpraca była tak wyjątkowa i niezapomniana.